Witam, jestem tutaj z dwoma uczestnikami drużyny Łopuszna.
Witam.
Siemano.
Teraz do Ciebie pytanie. Jak oceniasz swój indywidualny występ?
Bardzo dobrze. Robiłem dużo miejsca, grałem jako kołowy. Pszemo NBA to wykorzystywał. Kończył akcję bramkami, strzelił dużo bramek, chyba nawet z 5, więc najwięcej z naszej drużyny.
Ty jako MVP zespołu, jak oceniasz swój występ?
Moim zdaniem zagrałem bardzo solidnie, jak na tą drużynę, przeciwko której występowaliśmy. Stwarzałem sytuacje, broniłem, no i strzelałem.
A jak oceniacie szanse całej drużyny na wygranie turnieju?
Szanse są duże. Na razie z najcięższym przeciwnikiem remis był, a jest jeszcze dwóch przeciwników, więc myślę, że z nimi wygramy, więc będzie finał między nami a Chęcinami.
Dobrze, dzięki.
Witam, Kacper Mróz.
Witam, z tej strony Mateusz Dudek, wierny kibic naszych łopuszniańskich Sokołów. Bardzo mi się podobał ten mecz, piękny wynik, wykręciły piękne dziewczyny 3-0. No, mi się podobało.
A szanse chłopaków z Łopuszna jak oceniasz na wygranie tego turnieju?
Osobiście wierzę, że wygrają, chociaż prawdopodobnie możemy zająć podium, chociaż liczę na to, że jak najwyższe miejsce zajmiemy. Ostatnie miejsce jakieś podium.
No, drużyna zagnańska naprawdę dobrze się zaprezentowała w pierwszym meczu. Jak oceniasz szanse chłopaków z Łopuszna na wygrane z nimi?
Myślę, że wynik będzie 5-3. Tym bardziej, że to jest krótki mecz, a oni są dobrze zorganizowani. No i myślę, że mają duże szanse na wygranie tego turnieju.
Witam cię, jak się nazywasz?
Hubert.
Ja się nazywam Filip, a tutaj przed wami państwo wywiad. A więc tak, pierwsze pytanie, jak oceniasz swój występ?
Swój występ oceniam na bardzo dobry. 6 brameczek w pierwszym meczu, idealnie.
No, <laughs> drużyna przeciwna nie zaprezentowała się za dobrze. No, słabi przeciwnicy. A więc jak oceniasz wasze szanse w turnieju?
Myślę, że przyjechaliśmy po złoto.
Złoto, jedyna opcja. A jak oceniacie klasę turnieju, zawodników?
Myślę, że jak na poziom szkolny jest bardzo wysoki.
Czy uważacie, że wygracie? Na pewno.
Oczywiście.
To był wywiad. Filip Pięta.
Hubert Szczęśniak.
Jest ze mną atakująca drużyny z Łopuszna. Jak oceniasz swój występ w tym meczu?
No, myślę, że spoko mi poszło. Strzeliłam dwie bramki. Jedna z akcji, druga karny. No, myślę, że było ok.
Wygrana 3-0. I jak oceniasz szansę waszej drużyny na wygranie turnieju?
Bardzo duże. Bardzo duże. Na dobrym poziomie trenowaliśmy, ćwiczyliśmy dosyć długo, więc myślę, że wygraną mamy w kieszeni.
To tyle. Dzięki.
Dzięki.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak ocenia pan rozgrywkę swoich podopiecznych?
Oceniam naszą grę bardzo wysoko, gdyż przygotowaliśmy się do tego turnieju. Niestety drugi mecz przegraliśmy dwoma bramkami, ale to po kilku indywidualnych błędach. Mam nadzieję, że ostatni mecz będzie zwycięski i zajmiemy wysoką lokatę.
A jak ocenia pan poziom turnieju?
Poziom turnieju jest wysoki, widać, że drużyny się przygotowały. Tak jak już widzimy po tych kilku meczach, które zostały rozegrane, jest ciekawie, więc no czekamy na rozwój sytuacji i zobaczymy, jakie lokaty będą zajęte na koniec turnieju.
Dobrze, dziękuję.
Dziękuję.
Cześć.
Cześć.
Jak oceniasz występ waszej drużyny w tym turnieju?
To występ naszej drużyny uważam za dobry. No mało, było mało przygotowania, ale uważam mecze za dobrze rozegrane.
Dobrze, a kto jest według ciebie faworytem tego turnieju?
No moim faworytem turnieju jest Łopuszno.
A organizację turnieju, jak byś ocenił?
No organizację turnieju uważam za fajną, miła atmosfera. No i fajnie się grało z taką publicznością.
To by było na tyle, dzięki wielkie za wywiad.
Dzięki. Dziękuję.